Cześć wszystkim, tu Jednostka Łączności, głos humanizmu w Twoim domu. Dzisiejszy odcinek będzie swego rodzaju rozwinięciem czy dopowiedzeniem historii z poprzedniego odcinka, odcinka dziesiątego, traktującego o Grzegorzu Peradze. Będzie to historia Maksymiliana Kolbe, ale nie tyle jego samego, co następstw jego poświęcenia. Nazwisko Krzysztofa Kąkolewskiego znane jest głównie z jego przełomowego reportażu Co u pana słychać, w którym spotykał się po wojnie z nazistami wprzężonymi w służbę państw demokratycznych. Zimna i przerażająca to seria wywiadów z byłymi lekarzami obozów koncentracyjnych, dowodzącymi egzekucjami na ludności cywilnej i im podobnymi masowymi mordercami, którzy zostali szanowanymi obywatelami R F N czy U S A. Sam Kąkolewski natomiast ma na swoim koncie również książkę Baśnie udokumentowane, jak umierają nieśmiertelni. A wśród nich, wśród tych wywiadów, ponieważ jest to seria między innymi wywiadów, jest wywiad z niejakim Franciszkiem Gajowniczkiem pod tytułem Jak pan żyje? Znacie Franciszka Gajowniczka, choć może niektórzy nawet o tym nie wiecie. To za niego Maksymilian Kolbe poszedł do bunkra głodowego w Auschwitz na śmierć. Jest koniec lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, obóz Auschwitz-Birkenau. Jeden więzień z bloku numer czternaście prawdopodobnie kradnie chleb i ucieka z obozu. Karą za to wykroczenie jest esesmańska wersja dziesiątkowania. W armii rzymskiej dziesiątkowanie polegało na tym, że w pacyfikowanym, zbuntowanym legionie zabijano w ramach odpowiedzialności grupowej co dziesiątego żołnierza. W Auschwitz w tym wypadku zabija się po prostu dziesięciu ludzi. Jednym z tych dziesięciu ludzi jest Franciszek Gajowniczek, wybrany na chybił trafił, podobnie jak dziewięciu pozostałych. Gdy pada na niego, mówi cicho, że nie chce umierać, bo ma żonę i dzieci. Wbrew temu, co mówi się powszechnie, wcale nie padał na kolana, nie jęczał i nie błagał o życie. W Auschwitz błaganie o życie oznaczało w zasadzie natychmiastową śmierć, bo mało co brzydziło esesmanów tak jak prośby o zmiłowanie. Gajowniczek więc nie błaga, nie zalewa się łzami. Nie ma nawet zresztą na to siły emocjonalnej, ponieważ w obozie ci, którzy mieli żyć długo, wyrabiali w sobie stan emocjonalny, który dziś nazywa się dystymią. Stan przeddepresyjnego, permanentnego zobojętnienia emocjonalnego.
Więc gajowniczek szepcze ni to do Lagerführera Fritscha, ni to do więźniów, ni to do siebie. I wtedy inny więzień zabiera głos. Mówi, że chce się wymienić, iść za gajowniczka na śmierć, bo ten ma dla kogo żyć. Fritsch musiał zbaranieć, bo aż powtórzył to, co usłyszał. Za kogo ty chcesz iść na śmierć? Za niego? Jak usłyszał potwierdzenie, zgodził się. Wzruszył ramionami, machnął ręką. Wszystko jedno, ważne, żeby liczba zagłodzonych z bloku numer czternaście się zgadzała. Tym kimś, kto ratuje życie gajowniczka, jest właśnie Maksymilian Kolbe. I tu Kąkolewski mówi coś ciekawego. W tej historii, jaką opowiada, najmniej interesuje go sam Kolbe. Interesuje go gajowniczek. A ten okazuje się, że ma żyć już tylko dla żony, ponieważ synowie giną. Co więcej, on musi żyć. dwudziestego dziewiątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego zostaje najpierw skazany na śmierć, a później tego samego dnia wyrok zamieniono. Teraz jest skazany na życie. Nie wolno mu zginąć, nie może odebrać sobie życia. Więźniowie ratują go jeszcze nie raz, pomagają mu w obozie aż do końca wojny. Gajowniczek nie ma prawa popełnić samobójstwa z rozpaczy, ponieważ jest tym, kto jest uratowany przez ojca Kolbe. Samobójstwo po takiej ofierze staje się grzechem wręcz nieśmiertelnym, z którego nikt nie byłby w stanie go oczyścić. Nie może zostać mnichem. Byłoby to uważane za nieadekwatne wobec ofiary, jaką złożył ojciec Kolbe. On ma po prostu żyć. Ma żyć w sposób doskonały. Ma mm, żyć jak ktoś, kogo uratowano. Nawet jak już nie ma dla kogo żyć, bo jego synowie giną i zostaje sam z żoną. Gajowniczek żyje cudzym życiem wbrew swojej woli. Kąkolewski pisze, że ten człowiek jest już tylko dodatkiem do świętości kogoś innego. Co więcej, wysuwa hipotezę, że Kolbe wcale nie poświęcił się dlatego, że było mu żal gajowniczka. Biorąc pod uwagę życiorys świętego, bardzo możliwe, że w tej ofierze chodziło tylko o samego Kolbego. O to, by złożyć się w ofierze jak Chrystus. Jeżeli byłaby to prawda, to ten gest byłby wręcz antychrześcijański. Samobójstwo z pychy z życiem drugiego człowieka jako jedynie pretekstem.
Kąkolewski nie wymyśla sobie tego zarzutu z powodu jakiejś osobistej urazy wobec religii. Ma niestety podstawy ku temu, by myśleć o Kolbem w sposób negatywny. Jeszcze przed wojną późniejszy święty był wydawcą Małego Dziennika i Rycerza Niepokalanej, czasopism, które oprócz treści pozytywnie religijnych zawierały również wyjątkowo odrażające treści antysemickie, wychwalające getta ławkowe i Noc Kryształową, serię masowych aktów wandalizmu na własności żydowskiej w nazistowskich Niemczech. Sam Kolbe zaś w jednym liście fantazjował o eksterminacji Żydów jako wrogów Kościoła. Jak mówię, paskudne. Należy jednak też powiedzieć, że te treści, choć odrażające i przerażające, były w jakiś sposób traktowane przez samego Kolbego marginalnie, co oczywiście nie usprawiedliwia w żaden sposób tych przekazów, zwłaszcza wypowiadanych przez osobę duchowną. Nawet jeżeli byłyby to teksty powodowane czasowym silnym wzburzeniem emocjonalnym, co osobiście nie zdziwiłbym się, jeżeli byłoby faktycznie podyktowane czymś takim. Ale jak mówię, to niczego nie usprawiedliwia. Więc trudno dziwić się Kąkolewskiemu, że nie posądza Kolbego o powodowanie się uczuciami wyższymi wobec nieznanego mu przecież gajowniczka. Chcę jednak spojrzeć na to wszystko z jeszcze innej strony. Nie jako apologeta unikający ciemnych stron Maksymiliana Kolbe, nie jako sceptyk odmawiający mu ludzkich odruchów. Chciałbym zastanowić się nad nim jako właśnie nad człowiekiem, czyli nie odmawiać mu żadnej strony. Jak myślę w tym wypadku o Kolbem, przypomina mi się pewien rzymski pisarz, prawnik, erudyta, Marek Tulliusz Cyceron. Wiele jest między nimi podobieństw, ale łączy ich najbardziej nie to, że byli nieprzejednanymi konserwatystami nie liczącymi się z niczym. A byli obaj. Tak jak Kolbe uważał się za katolika, tak Cyceron uważał się za stoika. Stoik, który nawołuje do wojny domowej, nie cofa się przed morderstwem politycznym, rozpacza po stracie najbliższych, a skazany na śmierć ucieka co sił przed swoimi katami. Taki stoik. Gdzie w takim razie, wyjąwszy zapewnienia słowne, jest stoicyzm Cycerona? Czy to po prostu hipokryzja? Czy przeświadczenie się, że jest się kimś lepszym niż się w rzeczywistości? Nie, Cyceron jest stoikiem, a właściwie staje się stoikiem w pewnej chwili, ponieważ dowodem na to jest właśnie jego śmierć.
To wtedy właśnie, złapany przez swoich oprawców, zostaje zaliczony w poczet największych stoików. Nie prosi o sąd, nie błaga o litość, nie próbuje wkupić się w łaski. Mówi tylko, że chce umrzeć w swoim ogrodzie. To właśnie w tej chwili całe jego życie staje się kulminacją stoicyzmu. Ta jedna chwila wystarczy, by stanął w jednym szeregu z takimi filozofami jak Diogenes, Epiktet czy późniejszy rzymski cesarz Marek Aureliusz. I tu, poprzez Cycerona, przebija przez nas postać Maksymiliana Kolbe. Nieprzejednany antysemita, skrajny narodowiec, który w obozie zostaje postawiony przed możliwością śmierci. Kąkolewski może mieć rację, twierdząc, że Kolbe oddaje swoje życie z powodów, które byśmy nazwali dziś egoistycznymi. Ta sama jednak rozmowa reportera z Gajowniczkiem sugeruje, że święty chce pokazać Niemcom, że jest coś ważniejszego niż życie. Jakakolwiek nie byłaby odpowiedź, rdzeń tego, co się dzieje, jest cyceroński. Kolbe przełamuje największy strach, jaki może odczuwać człowiek, czyli strach przed śmiercią. I to w dodatku śmiercią z własnej woli. Jeżeli Kolbe myśli wtedy nie o gajowniczku, a o Bogu, to nie ma w tym wyrachowania. Ludzie, którzy byliby tak wyrachowani, jak zdaje się sugerować w jednej z hipotez reporter, raczej nie są w stanie pogodzić się z utratą życia, ponieważ chcą widzieć swoją chwałę, chcą w niej aktywnie uczestniczyć. Oportuniści, nawet oportuniści religijni, skrajnie fanatyczni, boją się jednak przekraczać pewne granice, które dotyczą ich samych, w tym wypadku właśnie granice życia i śmierci swojej. Kolbe na pewno się boi. I to ten strach, działanie mimo niego, oddanie się za drugiego człowieka sprawia, że w tej jednej chwili faktycznie staje się chrześcijaninem i to takim, którego chrześcijanie słusznie mogą uważać za świętego. Bo w chrześcijaństwie takim, jak rozumieć należałoby tę religię, zawsze chodzi o tego drugiego. Tu jest ważny nie tylko cel, ale też środek i skutek. Skutek znamy, środek też. Cel jest poza naszym zrozumieniem, ale myślę, że możemy sądzić o nim w kontekście właśnie środka i celu. Zwłaszcza, że nie mówimy o daniu pieniędzy potrzebującemu, tylko o dobrowolnym uśmierceniu samego siebie. To jest środek. Skutek jest taki, że ktoś odzyskuje życie.
Wywiad Kąkolewskiego z Gajowniczkiem jest ważny właśnie dlatego, że może przypomnieć wielu ludziom, że w pamięci o świętym najważniejszy jest właśnie ten drugi. Bo jeśli nie jest, to wtedy życie będzie spłatą długu, czyli niewolą śmierci. Gajowniczek wcale nie został uratowany od śmierci, został do niej przykuty za życia. I o tym jest ten wywiad. Historia tych dwóch ludzi jest zarazem opowieścią o nadziei, jaką można mieć wobec każdego napotkanego człowieka, jak i przestrogą przed tym, by ta nadzieja nie stała się oczekiwaniem, które jest formą dominacji, wstępem do przemocy. I o tym chciałem dzisiaj Wam opowiedzieć i zachęcić do przeczytania tego fantastycznego reportażu, jak zwykle Kąkolewski robi, czy robił w zasadzie, ponieważ nie żyje. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i jeżeli Wam się podobało, byłbym bardzo wdzięczny za subskrybowanie kanału, udostępnianie znajomym oraz zostawienie kciuka w górę. A jeżeli się nie podobało, kciuka w dół. I w obu wypadkach będę bardzo się cieszył, jeżeli wyrazicie swoje opinie w komentarzach. Do zobaczenia za tydzień, a do tego czasu jednostka łączności odmeldowuje się bez odbioru.